Teraz pokażę, jak ściągnąć uchwyt, klamkę tylną od klapy A4 B5 kombi po lifcie. Odkręcamy śruby. Ja już to odkręciłem. Tu, tu, zamek i tę śrubę. Prawdopodobnie zamek będzie zapieczony, tak jak u mnie był. Poruszać, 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 zamek wychodzi. Poodpinać sobie wtyczki od mikrostyków, wtyczki od lampek. I teraz trzeba zdjąć ramkę, chyba że nie przeszkadza. Te ramki oczywiście są jednorazowe i jest mała szansa, że uda się ściągnąć ją bez połamania. Nie popełnijcie tego błędu, nie zamknijcie sobie, bo ja to zrobiłem i musiałem od środka kijem otwierać, widzicie, o. Teraz oczywiście trzeba lampki poodpinać, bo to nam nie wyjdzie, czyli lampki chyba podkręcamy po prostu. Kable trzeba podczepiać od lampek. Ale jak to się odczepia? Te wtyczki to przeceniłem trudność wyciągnięcia, bo je wystarczy po prostu wysunąć z tej lampki. Normalnie wysunąć. I już. Jak widzicie, że to samo wypadło. Czyli wykręcanie lampki jest niepotrzebne. Tu jest zastosowany jakiś kit i też trzeba będzie zastosować jakiś uszczelniacz, żeby się nie lało. Oczywiście pod spód, żeby się woda nie lała. No to jest wszystko fajnie zrobione. A nam chodzi o mikrostyki, wymianę. Ale wymianę czy naprawę tych mikrostyków to pokażę na kolejnym filmie. Jeszcze nie wiem, jak to będę robił. Na pewno nie będę kupował, bo nowe to są kosmiczne pieniądze, a używane kupić w sumie niewiele lepsze od tych to też jest bez sensu, także tutaj jeszcze myślę nad jakimś patentem. Dlatego też zachęcam do subskrybowania mojego kanału, żeby nie przegapić tego filmu, jak jesteście zainteresowani. Na dzisiaj to tyle, dzięki za uwagę, pozdrawiam i cześć.